Cześć, witam w kolejnej odsłonie naszego wideobloga. W dniu dzisiejszym opowiem Wam o laptopie H P EliteBook dziesięć czterdzieści G trzy. H P EliteBook dziesięć czterdzieści G trzy to jeden z modeli należących do najbardziej zaawansowanej serii notebooków biznesowych H P. We wnętrzu najwyższej jakości płaskiej obudowy tego ultrabooka o uniwersalnym rozmiarze czternaście i jeden cali w rozdzielczości Q H D mieści się bogate wyposażenie i wydajne podzespoły. Wygląd EliteBooka dziesięć czterdzieści G trzy jest stonowany, ale jego smukły profil robi wrażenie. Połączenie czarnych i srebrnych elementów nadaje laptopowi niepowtarzalnego charakteru. Wykorzystanie jako materiałów konstrukcyjnych magnezu i aluminium zapewnia niezrównaną solidność i pogłębia wrażenie obcowania z produktem prestiżowym. Na obudowie o metalicznym odcieniu nawet po długotrwałej pracy nie zostają widoczne żadne ślady odcisków palców. Wykorzystanie stopów magnezu oraz aluminium przełożyło się na odchudzenie konstrukcji. Waga laptopa wynosi zaledwie jeden przecinek czterdzieści cztery kilograma. Pisanie na zamontowanej klawiaturze jest bardzo komfortowe. To zasługa wyraźnie oddzielonych klawiszy o przyjemnym skoku oraz opcjonalnego podświetlenia. Przekątna ekranu czternaście i jeden cala w rozdzielczości Q H D w technologii I P S determinuje w tym ultrabooku rozmiary, które zapewniają właściwe wyważenie proporcji pomiędzy dobrą mobilnością a komfortem, nawet w przypadku długiej pracy z notebookiem. Technologia I P S zapewnia szerokie, wierne odwzorowanie kolorów oraz szerokie kąty widzenia. Jednostkę centralną H P EliteBook dziesięć czterdzieści G trzy stanowi szybki procesor Intel Core i pięć sześć dwieście U z taktowaniem dwa osiemdziesiąt gigaherca w trybie turbo. Laptop wyposażono w osiem gigabajtów D D R trzy pamięci RAM, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów S S D oraz kartę graficzną Intel H D pięć pięćset. Podsumowując, H P EliteBook dziesięć czterdzieści G trzy to wysokiej klasy czternastocalowy ultrabook biznesowy dla wymagających profesjonalistów. Wyposażony jest w wygodną, podświetlaną klawiaturę, bogaty zestaw złączy oraz duży touchpad. Wyróżnia się wyjątkowo solidną obudową oraz długim czasem pracy na baterii. Sprawdzi się zarówno w biurze, jak i w pracy mobilnej. W Computer Alliance otrzymujesz najwyższą jakość w najlepszej cenie. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, daj łapkę w górę i subskrybuj. Do zobaczenia!